Szczęść Boże! Kluczem do odczytania przesłania Ewangelii o chrzcie Jezusa i jednocześnie do owocnego przeżycia niedzieli Chrztu Pańskiego niech będzie dla nas jedno zdanie z pierwszego czytania, proroctwo Izajasza, gdzie Bóg mówi: Słowo, które wychodzi z moich ust, nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Bóg zapewnia nas o tym, że Jego słowo jest skuteczne, że kiedy On coś mówi, to mówi nie tylko do rozumu, nie tylko żeby nam coś wyjaśnić, ale, ale mówi do serca. Że kiedy słyszymy słowo, które kieruje do nas Bóg, to to słowo nas przemienia. I za chwilę zobaczymy, jak to proroctwo wypełnia się właśnie w scenie, w wydarzeniu, które opisuje nam ewangelista Marek. I przechodząc do Ewangelii, powiedziane jest, że nad Jordan przychodzi Jezus z Nazaretu w Galilei. Już to jest ważny szczegół. Jezus z Nazaretu, Jezus jako człowiek, Jezus w swoim człowieczeństwie przychodzi nad Jordan. Podkreśla to ewangelista Marek, który swoją Ewangelię zaczyna od stwierdzenia, że jest to Ewangelia Jezusa, Syna Bożego. Więc już poinformował nas jakby o tym, że Jezus jest Synem Bożym i mimo to podkreśla, że nad Jordan przychodzi Jezus z Nazaretu, z Galilei. Właśnie Jezus jako człowiek i Jezus w swoim człowieczeństwie jednoczy się z nami, tak utożsamia się z nami, wchodząc do rzeki, wchodząc do Jordanu. Chrzest, czyli zanurzenie w rzece Jordan, było znakiem nawrócenia, znakiem oczyszczenia z grzechów. Ludzie wyznawali swoje grzechy, podejmowali decyzję wejścia na, powiedzmy, nową drogę, przeżywania życia w inny sposób i po zanurzeniu w wodzie, to zanurzenie może też symbolizować śmierć, takie obumarcie dla starego życia, wychodzili na brzeg, można tak powiedzieć, przemienieni, gotowi na to, żeby, żeby żyć w inny sposób. I Jezus, pozwalając na to, by Jan zanurzył go w rzekach Jordanu, w wodzie Jordanu, tak jakby pokazuje nam to, że On wchodzi w przestrzeń naszego grzechu. On wchodzi w to, co w naszym życiu jest, jest, jest złe, jest takie brudne, zanieczyszczone. I co dalej? Dalej ewangelista mówi, że w chwili, nagle, nagle, gdy Jezus wychodził z wody, tutaj w języku greckim użyte jest słowo anabajon. Anabajon, wynurzając się, czy wspinając się jakby na brzeg. To słowo jest ważne, zaraz dowiemy się jeszcze dlaczego. Właśnie Jezus jakby wstępując na brzeg rzeki, wychodząc z tej przestrzeni, powiedzmy przestrzeni grzechu, przestrzeni śmierci, widzi otwarte niebo. I z nieba Duch Święty widzi Ducha Świętego katabajon, zstępującego. Jezus wstępuje, a Duch Święty zstępuje i, i spotykają się ze sobą. Pokazane jest to, co, jakby do czego my jesteśmy też zaproszeni przez chrzest, przez sakrament pokuty, do tego, żeby Żeby pozwalając na to, by Jezus nas obmywał z grzechu, podejmując decyzję nawrócenia, właśnie wchodząc, wstępując na drogę nawrócenia, jakby wynurzając się z grzechu, przyjąć, przyjąć Boga, który, który przychodzi do nas, przyjąć Ducha Świętego, którego Bóg do nas, do nas posyła, po to, żeby nas też umocnić na, na drodze nawrócenia. I w życiu Jezusa tutaj dzieje się jeszcze coś ważnego, bo oprócz tego, że Jezus widzi Ducha Świętego, który jak gołębica zstępuje od Ojca, to słyszy głos. I ewangelista podkreśla to, że jest to głos, słowo skierowany do Jezusa. Tak jak na górze Tabor Bóg Ojciec powie do apostołów, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, będzie mówił o Jezusie, to tutaj w Ewangelii Jezus, Bóg Ojciec mówi do Jezusa. Zwraca się do Niego bezpośrednio. Właśnie tutaj słyszymy to słowo, które trafia, można powiedzieć, trafia w serce Jezusa. W serce Jezusa jako człowieka, po to, żeby utwierdzić go w tożsamości Syna Bożego. Tak obrazowo mówiąc, Jezus przychodzi jako człowiek, a wychodzi z Jordanu już przekonany również o swoim bóstwie. W taki sposób ewangelista Marek nam to jakby pokazuje. Pokazuje moc Słowa Bożego. Słowo, które, tak jak już powiedziałem, właśnie trafia w głębie serca i, i to serce przemienia. I to słowo było niezwykle ważne, bo zaraz później Jezus, kiedy pójdzie na pustynię, będzie kuszony. Szatan będzie mówił, jeżeli jesteś Synem Bożym, to to udowodnij. Później na krzyżu będzie słyszał, jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. I Jezus już nie musi nikomu nic udowadniać, bo usłyszał od Boga, że jest Jego Synem i jest o tym przekonany. Słowo, które Bóg skierował do niego, trafiło nie tylko do rozumu. Jezus nie tylko rozumowo doszedł do wniosku, że jest Synem Bożym, ale, ale to usłyszał, ale tego doświadczył. Doświadczył tego w sercu. I tu chcę zaprosić do tego, żebyśmy też przypomnieli sobie z naszego życia takie momenty, w których Słowo Boże właśnie tak głęboko zapadło nam w serce, w których wypełniło się to, o czym na początku mówiliśmy, co powiedział Bóg przez Izajasza, że Słowo Boże nie powraca bez, bez, bezowocnie. Słowo, gdy pada w serce, to pozostaje tam, aż dokona to, co, co Bóg zamierzył. Żebyśmy sobie przypomnieli te momenty, przypomnieli sobie być może takie słowo, które nas jakoś szczególnie poruszyło, kiedy może pierwszy raz z bycia, tak powiedzmy, chrześcijanami tylko z nazwy, z bycia, jeżeli możemy tak powiedzieć, tylko ludźmi ochrzczonymi, nagle dzięki doświadczeniu Słowa Bożego weszliśmy w taką osobistą, świadomą relację z Bogiem. Że to już nie było to, że ktoś nas ochrzcił, ale my ochrzczeni wybraliśmy Jezusa, wybraliśmy Boga.
Zapraszam też do tego, żebyśmy może dzisiaj w komentarzach pod filmem, jeżeli chcemy, podzielili się tym słowem, dla też ubogacenia siebie nawzajem słowem, które nas, które jakby pokazało nam to, kim jesteśmy, poprzez które Bóg być może wyciągnął nas z Jordanu, wyciągnął nas z otchłani grzechu, wydobył nas na, na, na brzeg. Słowem, które nas prowadzi w drodze nawrócenia. Kiedy podjęliśmy decyzję nawrócenia, sami wychodząc z grzechu, to Bóg, Bóg posłał do nas właśnie to słowo, które nas prowadzi, do którego wracamy. I dzisiaj w niedzielę Chrztu Pańskiego warto y, przede wszystkim podziękować za dar chrztu. Y, zachęca się do tego, żeby może przy chrzcielnicy y, w swoim kościele parafialnym odnowić przyrzeczenia chrzcielne, jeszcze raz świadomie wyznać wiarę, świadomie wyrzec się grzechu. Ale, ale oprócz tego, oprócz dziękczynienia za tych, dzięki którym przyjęliśmy sakrament chrztu, tak szczególnie, myślę, zapraszam i warto to zrobić, żeby wrócić do tego momentu, w którym, w którym tak osobiście, osobiście Bóg do nas właśnie przemówił, osobiście Bóg trafił do naszego serca. Wrócić do źródeł, do korzenia naszej relacji z Nim, bo może gdzieś to zostało jakoś tak zapomniane. Może w chwilach kuszenia zaczęliśmy w to wątpić. Co więcej, być może niektórzy z nas jeszcze tego nie doświadczyli. Doświadczyli chrztu, obmycia z grzechu, doświadczają spowiedzi, ale, ale nie doświadczyli jeszcze tego momentu takiego właśnie osobistego usłyszenia słowa, które trafia prosto w serce, które porusza serce. Kiedy po prostu wiemy, że to, że to powiedział Pan, że to jest słowo pochodzące od Pana. I jeżeli takiego doświadczenia jeszcze nie mamy, to warto się o to modlić. To warto o to prosić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże.